Ołtarz rodzinny. Dzień dwieście pięćdziesiąty pierwszy, siódmego września. Ręka Pana była nade mną i On wyprowadził mnie w duchu Pana i postawił mnie w środku doliny, która była pełna kości. Przeprowadził mnie obok nich dookoła, a oto było ich bardzo dużo na obszarze tej doliny, a oto były bardzo wyschłe. I powiedział do mnie: Synu człowieczy, czy te kości ożyją? Odpowiedziałem: Panie Boże, Ty wiesz. Ezechiela trzydzieści siedem, jeden do trzy. Kiedy spożyliśmy nasz obiad, on powiedział: Chcę panu zadać pytanie, panie Branham. Ja odrzekłem: Proszę bardzo. I pomyślałem: O mój drogi, teraz to przyjdzie, to luterański dziekan. On powiedział: Ja byłem wśród zielonoświątkowców i widziałem, jak kopali do mebli i robili tym podobne rzeczy. Lecz chcę ci zadać pytanie, czy to ma jakieś znaczenie? Ja powiedziałem: Tak jest, ma. I powiedziałem: Podobnie jak małe dziecko, gdy otrzyma zabawkę, ono po prostu upada na ziemię. I powiedziałem: Jak powiedział Ezechiel, jest dolina pełna suchych kości. On zapytał, czy mogą ożyć. On odrzekł: Ty wiesz. Więc on powiedział: Prorokuj do tych suchych kości. A gdy te kości schodziły się razem, było słychać grzechotanie, skrzypienie i wiele hałasu. Lecz potem, kiedy powleka je skóra, względnie, gdy obrosły je mięśnie, nie było już wiele hałasu. On powiedział: Prorokuj teraz do ducha. Rozumiesz? Ja myślę, że to właśnie się działo. Rozumiesz? Dalej powiedziałem: Widzę, że oni robią wiele hałasu. I powiedziałem: Uważam, że te kości przychodzą do siebie. A on powiedział: My łakniemy i pragniemy Boga. I odrzekłem: To dobrze. On powiedział: I my chcemy, żebyś nam powiedział, jak mamy przyjąć chrzest z Duchem Świętym. Dalej rzekł: My wierzymy, że otrzymujemy Ducha Świętego, gdy wierzymy. A ja mu powiedziałem: Czy czytałeś już Dzieje Apostolskie dziewiętnaście? On odrzekł: Tak. Ja powiedziałem: Otóż było tam kilku bardzo miłych baptystów i mieli dobrego pastora, dobrego kaznodzieję, który nazywał się Apollos. Był on nawróconym prawnikiem. On udowadniał na podstawie Biblii, że Jezus jest Chrystusem. I powiedziałem: Paweł przechodził tamte wyżynne okolice Efezu. Znalazł pewnych uczniów i powiedział im: Czy przyjęliście Ducha Świętego, odkąd uwierzyliście? Oni odrzekli: Nawet nie wiemy, że Duch Święty istnieje. Rozumiecie? I kiedy im to powiedział, zostali ochrzczeni w imię Pana Jezusa Chrystusa. A Paweł włożył na nich ręce i otrzymali Ducha Świętego.
On powiedział, lecz Abraham uwierzył Bogu, bracie Branham, a było mu to zaliczone ku sprawiedliwości, dlatego że wierzył. Cóż więcej może uczynić człowiek, niż wierzyć? Ja powiedziałem, to jest wszystko, co może człowiek czynić. Powiedziałem, ty wierzysz i przyjmujesz Chrystusa jako osobistego Zbawiciela. To jest twoja wiara. Lecz pamiętaj, Bóg dał Abrahamowi pieczęć obrzezki na potwierdzenie jego wiary. Czytaj dzisiaj Księga Sędziów dwadzieścia, Psalm dziewięćdziesiąt trzy, Ezechiela trzydzieści siedem, jeden do czternastu, Pierwszy Koryntian szesnaście.